Nie smuć się, kochanie, niedługo wrócimy. O. Nie martwcie się, na pewno będziemy się świetnie bawić. Co się stało? Smutno ci? O, co to ma być?
<laughs> Dzisiaj to ja rządzę. Hurra, moje przekąski! Zjem je wszystkie.
Mm-hmm. Co ty wyprawiasz?
Jem sobie.
Ach, chodź tutaj.
Mm.
Spokojnie, niania ma pomysł. Zrobię ci specjalną tackę. Spodoba się każdemu dziecku. Najważniejsze jest miejsce na talerz. Następnie narysujemy widelec, łyżkę i kubek. Przykleję tackę do stołu. Teraz już nie ucieknie. Podana do stołu najpierw owsianka, potem soczek i sztućce. Smacznego!
Uuu, ochyda, nie będę tego jadła. Fuj!
Nie, baw się jedzeniem, ochyda. Sama się prosiłaś. Muszę coś wymyślić i to szybko, ale najpierw prysznic. Ach. Wszystkie dzieci uwielbiają słodycze, a najlepsze są te zdrowe. A, a, moja drogocenna tajna księga. Hmm, zobaczmy. O, mój rodzinny lifehack. <laughs> Ten mały, uroczy potworek mnie pokocha. Najpierw zamienię cukierki na winogrona. Nie widać żadnej różnicy. A słodycze zostawię dla siebie. Mmm, pycha. A teraz pokroję jabłko. Znam fajną sztuczkę w stylu ninja. Patrzcie i uczcie się. Opakowanie na frytki jest obowiązkowe. Wycisnę trochę dżemu truskawkowego. Wygląda jak ketchup, co nie? Dobra, wygrałaś. Możesz odzyskać swoje słodycze.
Coś tu nie gra. Ale dam temu szansę. Uuu. Wow, ale pyszne! A te cukierki? O, są najlepsze!
Ach, urodziłam się, aby być nianią.
Dziękuję, najadłam się. Pójdę się pobawić do mojego pokoju.
Wow, jest to taka uprzejma. Chwileczkę, coś tu nie gra. Dowiem się, co ona knuje.
Mam mały sekret. <laughs> Mam tajny zapas czekoladowego kremu. Mhm, niam.
Aha, mam cię! Nie tak wyjada się czekoladę. Zrobię ci fajny dozownik. Przełożę czekoladowy krem do pojemnika. I mocno zakręcę. Gotowe! Sama bym to wszystko zjadła. No dobra, zobaczmy, jak działa.
Super! Proszę, skarbie. O, podoba jej się. Co? O nie, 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 nie. Trzeba cię umyć.
Nie ma mowy. Powiedziałam, że nie.
No dobra, a co jeśli się przebiorę?
Nie, nie zmusisz mnie.
Ups, niania w opałach. Niech mi ktoś pomoże. Zróbmy magiczną bombę do kąpieli z sody oczyszczonej z dodatkiem bezpiecznych barwników. Do tego olejki eteryczne i wszystko dokładnie wymieszam. Mmm, pachnie niesamowicie. Wiedziałam, że ten pojemniczek kiedyś się przyda. Napełnię obie połówki plastikowej kuli i poczekam, aż masa stwardnieje. Musująca kąpiel zbliża się. Patrz, co mam. Podoba ci się?
Czekaj, nianiu, zamknij oczy. Mam dla ciebie niespodziankę. <laughs> Proszę bardzo.
Uuu, ochyda!
<laughs>
Co to jest?
O, nie podoba ci się moja niespodzianka?
Dobra jesteś, mały Ancymonie, ale ja mam swoje sztuczki.
<laughs> Okej, to może być interesujące. Wow, to wygląda naprawdę fajnie.
Teraz twoja ulubiona lalka może mieć prawdziwy zabieg spa.
<laughs>
Osusz ją ręcznikiem. Ha, od razu lepiej. A ty? Nareszcie! Wszyscy są czyści i szczęśliwi. Ojej, zapomniałyśmy umyć ci zęby. Masz tu szczoteczkę do zębów. No chodź.
Hej, nie ma mowy.
Wow, nowy taniec z TikToka.
Hej, pokaż. O wow, jaka ona fajna. Ja też tak chcę.
Stwórzmy własny taniec do mycia zębów. <laughs> Gotowa? Wyginaj śmiało ciało. Wszyscy razem. Myjcie zęby dwa razy dziennie, kochani. <laughs> Aha, aha. Jak miło wyjść z domu.
Chcę ten balon. Mam cię. <laughs> Jej! Będziemy bawić się razem przez cały dzień. Uwielbiam mój żółty balon. Hurra! Odleciał. O nie! <laughs> Nianiu, spraw, żeby wrócił.
Nie denerwuj się, wymyślimy ci nową zabawę. Ze zwykłego balonu możemy zrobić oszałamiającą sukienkę dla lalki. Najpierw odetniemy górną i dolną część. A oto nasza lalka modelka. Ubierzmy ją. Wow, pasuje! Jak ci się podoba nowa sukienka twojej lalki?
Śliczna. Pochwalę się nią na moim Instagramie.
O, mała blogerka.
Dlaczego nie mam żadnych obserwujących?
Hmm, mam pomysł. Przykleimy kolorową naklejkę na aparacie telefonu. A teraz spójrz tutaj i uśmiechnij się. Poza, kolejna poza. Wyglądasz niesamowicie. Jej, ile lajków! <laughs> Widzisz? Nie musiałaś się martwić.
<laughs> Ach, jestem taka zmęczona.
Robi się późno, chodźmy spać. Ciepłe mleko pomoże ci zasnąć.
Fuj, mleko! Nie lubię, nie chcę spać.
A może stara dobra bajka? Dawno, dawno temu. O, mm.
Hej, nudzę się!
O, już wiem! Zrobimy super projektor z kilku prostych przedmiotów. Musimy tylko upewnić się, że wszystko mocno się trzyma. Teraz wezmę kolorowy marker i narysuję na folii uroczy obrazek. Chcesz wypróbować?
E, nie jestem pewna co to, ale okej.
Włóż do środka latarkę i zobaczysz czary.
Wow, ale super!
W końcu zasnęła. Na mnie już pora. Ups!
Bu.
O, mało brakowało. Do zobaczenia następnym razem.